Zostały mu tylko godziny do egzekucji. Jego ostatnie życzenie nie dotyczyło ani ostatniego posiłku, ani telefonu. Chciał zobaczyć swojego psa po raz ostatni. To, co wydarzyło się później, uciszyło całe więzienie, zmroziło strażników i odkryło prawdę, ukrywaną przez lata. Tego ranka powietrze w zakładzie karnym wydawało się cięższe, jakby same mury wiedziały, co nadchodzi. Każdy dźwięk, brzęk kluczy, echo kroków na betonie niósł ze sobą ciężar, który przygniatał wszystkich wewnątrz. W swojej celi Daniel siedział na skraju pryczy. Dłonie miał luźno splecione, wzrok wbity w zimną podłogę. Nie był już tym samym człowiekiem, który tu trafił siedem lat temu. Czas i żal wyrzeźbiły na jego twarzy głębokie bruzdy, łagodząc dawny bunt w oczach. Strażnicy spodziewali się typowej prośby. Stek na kolację, telefon do rodziny, może ostatni list. Ale gdy naczelnik zapytał, Daniel odezwał się cicho, spokojnie. Chcę zobaczyć Maxa, mojego psa. Zapadła cisza. Strażnicy wymienili spojrzenia. Skazaniec wybierający psa zamiast ludzi, niespotykane. Ale dla Daniela Max nie był tylko zwierzęciem. Był jedynym, który trwał przy nim. Przed aresztowaniem, przed procesem, zanim świat się od niego odwrócił. W swoich ostatnich godzinach nie pragnął przebaczenia od obcych. Chciał tylko spojrzeć w oczy, które nigdy go nie osądzały. Naczelnik odchylił się w fotelu, splótł palce, widział już dziwne prośby o lody, o gitarę, o księdza, który się nie zjawił. Ale wprowadzić psa do więzienia o najwyższym rygorze w dniu egzekucji? Nigdy. W sterowni oficerowie dyskutowali. To ryzyko dla bezpieczeństwa, powiedział jeden. Nigdy nie wpuszczaliśmy tu zwierząt, zwłaszcza dla skazańca z celi śmierci. Starszy oficer, cichszy, odezwał się. Max to wszystko, co mu zostało. Żadnych wizyt, żadnych listów, nikogo. Może pozwólmy mu odejść w spokoju. Naczelnik poprosił o akta. Kartoteka Daniela była czysta. Żadnych bójek, żadnych naruszeń, żadnych prób ucieczki. W notatkach osobistych posiada owczarka niemieckiego imieniem Max od ośmiu lat. Pies odebrany w momencie aresztowania. Po długiej ciszy naczelnik skinął głową. Pod ścisłym nadzorem, na dziedzińcu, dziesięć minut. Wieść rozeszła się szybko. Niektórzy strażnicy kręcili głowami, inni szeptali o więzi między człowiekiem a psem. Dla Daniela te dziesięć minut miało być wiecznością. Gdzieś tam Max był już w drodze, a żaden z nich nie wiedział, jak bardzo ten moment wszystko zmieni.
Dziedziniec więzienny zastygł w ciszy, gdy zgrzytnęła odległa brama. Daniel stał kilka kroków od samotnego krzesła, nadgarstki miał lekko skute, wzrok utkwiony w wejściu. I wtedy go zobaczył. Max wmaszerował, jego czarno-brązowa sierść lśniła w bladych promieniach poranka. Dwóch oficerów prowadziło go na smyczy, napiętej jak drut. Ale było jasne, że Max już dostrzegł swojego człowieka. Uszy się uniosły. Ogon zaczął się poruszać. Najpierw powoli, potem coraz szybciej, jak metronom odnajdujący rytm. Daniel wstrzymał oddech. Minęły lata, ale nic. Ani siwizna na pysku, ani lekka sztywność w nogach nie mogło ukryć psa, którego wychował od szczeniaka. Oficerowie spojrzeli na naczelnika. Jeden ruch głowy, smycz poluzowana. Max ruszył naprzód. Daniel padł na kolana w chwili, gdy pies uderzył w jego pierś, wciskając pysk w jego ramię i wydając dźwięk między radością a bólem. Na chwilę więzienie zniknęło. Nie było odliczania, nie było wyroku. Tylko człowiek i jego pies znów razem. Daniel wtulił twarz w gęstą sierść, wdychając zapach skóry, ziemi, domu. Wspomnienia wróciły, długie spacery, błotniste łapy, ciche noce, gdy równy oddech Maxa trzymał go przy życiu. Ale wtedy Max znieruchomiał. Ciało zesztywniało, ogon zatrzymał się w pół ruchu, uszy drgnęły. Z jego piersi wydobył się głęboki gardłowy pomruk. Daniel poczuł wibrację, zanim ją usłyszał. Max nie patrzył już na niego. Wzrok miał wbity w mężczyznę stojącego dziesięć stóp dalej. Oficer Jenkins, wysoki, sztywny, ręce splecione za plecami. Pomruk się wzmocnił, zęby błysnęły w cichym ostrzeżeniu. Strażnicy poruszyli się niespokojnie. Uspokój psa, mruknął jeden, robiąc krok naprzód. Daniel położył dłoń na grzbiecie Maxa. Spokojnie, chłopcze, szepnął. Wszystko w porządku. Nie było. Max nigdy nie warczał bez powodu. Jenkins unikał kontaktu wzrokowego. Szczęka mu drżała. Umysł Daniela pracował gorączkowo. Znał instynkt swojego psa, a Max nigdy się nie mylił. Po raz pierwszy tego poranka coś w nim drgnęło, ciekawość. Coś w tym człowieku wywoływało reakcję Maxa. A tu, gdzie każda sekunda się liczy, instynkt, zwłaszcza psiego, mógł znaczyć wszystko. Max pozostał czujny, ciało napięte, skierowane w stronę bramy, za którą zniknął Jenkins. Oficer Ramirez, strażnik, który zawsze traktował Daniela z cichym szacunkiem, podszedł. Twój pies ma dobry nos, powiedział cicho. Co on ma do Jenkinsa? Daniel wzruszył ramionami ostrożny. Max nie warczy na obcych bez powodu. Ramirez zmarszczył brwi. Dziwne.
Jenkins był na służbie tej nocy, kiedy cię aresztowano, ale nigdy tego nie zgłosił. Słowa zawisły w powietrzu ciężko. Daniel patrzył na Maxa, ale myślami był gdzie indziej. Jeśli Jenkins wtedy tam był, dlaczego nie ma o tym wzmianki w raporcie? Jakby na zawołanie, Jenkins pojawił się z powrotem na końcu dziedzińca. Max znów zawarczał. Ostro, nieustępliwie. Ramirez zmrużył oczy. To nie jest normalne. Naczelnik, obserwując z wieży, zawołał: co tam się dzieje? Nikt nie odpowiedział. Powietrze było napięte. Coś niewypowiedzianego krążyło między nimi. Daniel wiedział jedno. To nie było pożegnanie. To był początek czegoś innego. A jeśli Max miał rację, ten dziedziniec nie był miejscem końców, ale polem bitwy o prawdę. Tego popołudnia naczelnik wezwał Daniela do małego pokoju przesłuchań. Max mógł zostać. Siedział przy drzwiach jak strażnik. Ramirez stał w rogu, ręce skrzyżowane. Jenkins naprzeciwko, sztywny, chłodny wzrok. Jenkins, odezwał się naczelnik. Dlaczego nie ujawniłeś, że byłeś na miejscu w noc aresztowania Daniela? Szczęka Jenkinsa drgnęła. Nie uznałem, że to istotne. Byłem po służbie, tylko przechodziłem. Max szczeknął ostro, gwałtownie. Wzrok wbił w Jenkinsa. Pomruk narastał jak grzmot. Ramirez zrobił krok naprzód. Ciekawe, bo właśnie zgłosił się świadek. Twierdzi, że widział mężczyznę pasującego do twojego opisu, wychodzącego z domu Daniela, zanim przyjechała policja. Twarz naczelnika pociemniała. Wznawiamy śledztwo natychmiast. Egzekucja zostaje wstrzymana. Daniel poczuł, jak powietrze wraca do płuc. Niewolność? Jeszcze nie. Ale nadzieję. Jenkins zmierzył go wzrokiem pełnym wściekłości. Ale to już nie miało znaczenia. Po raz pierwszy od lat prawda miała szansę wydostać się na światło dzienne. A wszystko zaczęło się od psa, który nie zapomniał. Śledztwo potoczyło się błyskawicznie. Nowy świadek. Odciski palców zbadane ponownie. Nie należały do Daniela. Pasowały do Jenkinsa. Tygodnie mijały, pojawiały się kolejne dowody. Jenkins był na miejscu zbrodni. Podrzucił dowody. To on popełnił morderstwo, za które skazano Daniela. Został aresztowany, oskarżony o ten sam czyn. Prokuratura wycofała zarzuty wobec Daniela. Więzienne bramy, niegdyś symbol końca życia, otworzyły się, by dać mu wolność. A tuż za ogrodzeniem stał Max. Machał ogonem, oczy miał jasne. Daniel padł na kolana, wtulił twarz w jego sierść. Udało się, chłopcze, udało się. Ruszył naprzód, bez kajdan, bez strażników, bez murów, tylko otwarte niebo i dźwięk ich kroków na wolnej ziemi. Świat niewiele się zmienił, ale Daniel tak.
Nie był już człowiekiem z wyrokiem. Był człowiekiem, w którego zawsze wierzył jego pies, a dzięki tej lojalności dostał drugą szansę, by żyć, by udowodnić, że Max miał rację. Ta historia przypomina nam, że miłość nie potrzebuje słów, że lojalność nie zależy od sądów ani czasu. Czasem prawda nie pochodzi ze świadka, ale z psa, który pamięta. Jeśli ta historia cię poruszyła, polub, udostępnij i zasubskrybuj. Zostań z nami po więcej wzruszających, niewiarygodnych historii o odwadze, wierności i drugich szansach. Twoja następna podróż zaczyna się właśnie teraz, na ekranie przed tobą.